Witam Was, kochani, z nową energią, z nowymi włosami, świeżo po urlopie, to nowa ja z nowym odcieniem skóry, także w ogóle mam nadzieję, że teraz już będzie troszeczkę lepiej w tej kamerze, troszeczkę lepiej będą kolory. Witam Was bardzo serdecznie, wszystkich tych, którzy są już tutaj po raz nie pierwszy, którzy już mnie odwiedzają dosyć regularnie, powiedzmy, to dopiero początek, a więc ta regularność, no umówmy się, ale super, bardzo Wam dziękuję, że ze mną jesteście, a ci, którzy wpadli tutaj pierwszy raz, to witam, nazywam się Marta. Bardzo się cieszę, że mnie odwiedziłeś i jeżeli Ci się podoba, to zachęcam do zostawienia łapek w górę, a także do zostawienia subskrypcji, to mnie bardzo motywuje, bardzo się cieszę z każdej osoby, która chce oglądać to, co ja robię. Na moim kanale przedstawiam Wam testy różnych produktów makijażowych, a także moje propozycje makijaży tymi produktami. W dzisiejszym filmie przetestuję podkład marki selektywnej, kojarzącej się typowo z luksusem i z prestiżem, a więc marki Yves Saint Laurent. Opakowanie, jak sami widzicie, jest przepiękne. Od razu widać, że jest to drogi kosmetyk, prześlicznie prezentuje się na toaletce. Tutaj widzimy takie matowe szkło, te czarne przetłoczenia, czarne paseczki i złote napiski. I złote napisy. Naprawdę, ekskluzyw w stu procentach. Wspomniałam Wam o tym, że będę testować ten podkład na moim Instastory, a więc jeżeli tam ze mną jeszcze nie jesteś, to w opisie będzie link do mojego profilu, a teraz już przechodzimy do dalszej formuły filmu. A więc tak, czytam ze strony producenta. Podkład to znaczy perfekcyjne krycie, matowe wykończenie, nawet dwudziestoczterogodzinna trwałość. Podkład w płynie, który zapewnia doskonałe krycie nawet przez całą dobę, od pierwszego spojrzenia w lustro o poranku do późnej nocy. To właśnie dzisiaj będziemy sprawdzać. Dzięki długotrwałej formule makijaż nie wymaga poprawek w ciągu dnia, a Ty możesz osiągnąć efekt perfekcyjnie gładkiej cery w kilka sekund. Mam nadzieję, że wszystkie te słowa, które producent rzucił, nie rzucił na wiatr, tylko faktycznie ten podkład taki jest, ponieważ kosztuje obecnie na polskiej Sephorze dwieście trzydzieści dziewięć złotych, dlatego warto polować na promocję. I marka Yves Saint Laurent zwykle jest objęta tymi rabatami minus dwadzieścia, minus piętnaście, minus dziesięć procent. Zwykle to te marki Huda Beauty, Fenty Beauty i w ogóle one nie są objęte tymi promocjami, jednak Yves Saint Laurent jest, a więc warto polować na promocję, jeżeli się sprawdzi. Ja mam go w kolorze B czterdzieści, a więc dosyć ciemnym, ale teraz już naprawdę jestem opalona jak na siebie, to jest bardzo ciemna moja skóra, ciemniejszej chyba już nie potrafię osiągnąć, a więc mam nadzieję, że ten kolor mi przypasuje. I poza tym, że będzie to test podkładu, będzie to także test gąbeczek. Na jedną stronę twarzy nałożę podkład gąbeczką z Blendit, można ją kupić na Minty Shopie, bardzo fajna gąbka, mięciutka, ekstra nakłada podkład. Podkład nałożony tą gąbką wygląda bardzo ładnie, bardzo fajnie się nią pracuje, nie ma tego takiego efektu odbijania piłeczki tenisowej, tylko jest naprawdę mięciutka i przyjemna.
A drugą gąbeczką po drugiej stronie będzie gąbeczka marki Sleek. Ona jest raczej przeznaczona chyba do manikiuru, tak mi się wydaje. Znaczy no, przeczytałam to w ogóle dopiero jak do mnie przyszła, więc zobaczymy. Ja ją kupiłam przy okazji wizażowych zakupów z drogerii Ekobieca. Kosztowała sześć czy siedem złotych, a więc uznałam, że warto zainwestować i warto spróbować, co to w ogóle jest i czy można kupić tanią gąbkę, która będzie nakładała fajnie, spoko podkład. A więc tak, na pierwsze moje wrażenie ta gąbeczka z Blendit jest dużo bardziej mięciutka, dużo bardziej taka elastyczna też i dużo bardziej dająca się zgnieść. Obie są namoczone, ale jak widzicie, nie no, obie się zgniatają, tylko ta ma troszeczkę większy opór. Wydaje mi się też, że one mają troszeczkę inną strukturę. Ta jest taka bardziej lateksowa, taka bardziej gładka, a ta już ma więcej porów, być może też dlatego, że ona już jest dosyć dużo używana, więc już czas ją też wymienić. Ale to nie zmienia faktu, że ona nadal bardzo fajnie rozkłada podkład i ta druga strona jest mniej używana, bo ja zwykle używam tej szpiczastej, a ta jest nówka sztuka, funkiel nieśmigana, ale i tak ma inną taką strukturę. Podkład ma być długotrwały i matujący, a więc nie sądzę, że będę przypudrowywała całą twarz, dlatego że no, wtedy będzie to wyglądało być może sucho. Jednak te obszary w strefie T, które mi się przetłuszczają i te pod oczami, i te, które wymagają wygładzenia, przypudruję pudrem od Huda Beauty w kolorze Pound Cake. Bardzo fajny do bakingu, bardzo fajnie wygładza te wszystkie okolice, w których go wtłoczymy. Naprawdę bardzo fajny puder. W ogóle to naprawdę dobrze się czuję w tych włosach. Nawet się nie spodziewałam, że tak się będę dobrze czuła. Ja zawsze nosiłam bardzo długie włosy. Te, one pewnie są dla niektórych długie, bo pewnie krótkie to są w ogóle na chłopaka, ale dla mnie to one są naprawdę króciutkie, ale naprawdę spoko się w nich czuję. Jestem zadowolona. Dobra, a teraz wracając do meritum i w ogóle do tego, dlaczego się tutaj spotkaliśmy. Podkład Yves Saint Laurent. Zobaczymy jego konsystencję. Hmm, ma taką lekką konsystencję, jest taki dosyć leciutki. Nie tak jak zwykle długotrwałe podkłady, także podoba mi się. Moją lewą stronę twarzy dostaje gąbeczka marki Blendit, dlatego że już wiem, jak ona się sprawuje, a ta strona twarzy jest gorsza, dlatego że stosowałam tutaj Fenistil i powyskakiwały mi jakieś gagatki. Fenistil na alergię skórną miał pomóc, a tak naprawdę to chyba nie pomogło, ale za to pogorszył trochę moją cerę, a więc bojowe zadanie dostanie gąbeczka z Minty Shopu, ta ze Sleeka będzie miała troszeczkę bardziej ułatwione zadanie. W pierwszej kolejności, jak zwykle, rozprowadzam takimi kropeczkami podkład po twarzy. Już to chyba mówiłam w jednym z filmów, ale robię to po to, żeby mieć większe krycie, ponieważ podkład nałożony bezpośrednio gąbeczką z ręki, no ta gąbeczka zje troszeczkę krycia.
A kiedy go rozłożymy troszeczkę palcami, gąbeczka wchłonie mniejszą ilość produktu i będziemy mieli większe krycie. Mimo to, że stosowałam gąbeczkę, która sobie dobrze radzi, to jedna warstwa podkładu zdecydowanie nie kryje takich niedoskonałości. Ja to rozumiem, one są trudne do ukrycia i zastosuję na to po prostu korektor. Te długotrwałe podkłady potrafią się ważyć, a więc nie będę im dokładała, nie będę jemu utrudniała życia i nie będę mu dokładała drugiej warstwy, ponieważ z tego krycia na całej twarzy jestem zadowolona. Odrobinę produktu też nakładam na płatek ucha, a także przeciągam na szyję, ponieważ no nie jest to idealnie sparowany kolor z moją skórą ciała całego. Zawsze to róbcie, dziewczyny, żeby nie mieć efektu maski. Tak samo wpracowujemy troszeczkę produktu we włosy. Ja dosyć długo rozklepuję ten podkład, daję mu dużo miłości, dlatego myślę, że powinien wyglądać naprawdę bardzo dobrze. Pierwsza warstwa wygląda bardzo leciutko na twarzy. Nie jest to stuprocentowe krycie, ale naprawdę wygląda dobrze. Ważne jest też to, że ja nie docisnęłam, kiedy wyciskałam ten produkt, nie docisnęłam pompeczki do końca, więc to jest tylko pół pompki, a więc połowa pompki na pół twarzy to jest tak, myślę, optymalnie. Zwłaszcza, że jeszcze troszeczkę mi tutaj zostało. Ten podkład w ogóle wygląda jak druga skóra. Bardzo dobrze, tak jakbym nie nałożyła kompletnie żadnego podkładu. Na pewno będzie, na pewno trzeba będzie go utrwalić tutaj w tych zakamarkach twarzy, czyli, czyli tutaj w skrzydełkach nosa, w tej bruździe, która się robi nosowa-wargowa, pod oczami. Pod oczami, no tutaj na policzkach, kiedy, gdzie są rozszerzone pory. Na pewno trzeba będzie go utrwalić. On może jakoś super mocno nie wygładza porów, ale też ich nie podkreśla. Ok, a więc teraz damy szansę gąbeczce ze Sleeka i zobaczymy, co to warte. Ten podkład pachnie arbuzem. Naprawdę ładnie. Wiecie, co Wam powiem, to Wam powiem. Tutaj delikatnie ten taki efekt tej piłeczki odbijającej się od buzi jest. Ale wydaje mi się, że ten podkład jest rozprowadzony nawet troszeczkę ładniej po tej stronie. Na pewno jest większe krycie, widzę to zwłaszcza po nosie tutaj, po tym obszarze. Jeszcze spróbuję doklepać też gąbeczką Blend It z drugiej strony troszeczkę większą ilość podkładu. Ale ja wiem, że ona zwykle mi to robi, że po prostu nie rozkładam tutaj aż tak równomiernie tego podkładu, jak tą gąbeczką ze Sleeka, więc Fajnie, fajnie, podoba mi się. Teraz na pewno zobaczycie różnicę między poziomem krycia po samym korektorze. Zobaczcie, nałożyłam dokładnie taką samą ilość korektora po obu stronach pod moimi oczami. I po prostu ta strona z gąbeczką ze Sleeka jest zakryta bardziej, jest tutaj po prostu większe krycie, a więc naprawdę Sleek. Bardzo fajna gąbka. Może wpływ na to, że po tej stronie mojej twarzy jest to krycie mniejsze, jest to, że ta gąbeczka jest już troszeczkę zużyta, ale to mi się też naprawdę fajnie pracuje, a więc jeżeli Wam nie, a więc jeżeli Wam nie przeszkadza ten taki efekt delikatnej piłeczki tenisowej tak zwanej, nie wiem, czy to słychać? Z obu stron to chyba słychać. Nie wiem, mi to nie przeszkadza. Słyszałam, że wielu dziewczynom może to przeszkadzać, ale mi nie przeszkadza. Osiąga się nią bardzo fajne krycie. Mam też wrażenie, że ona ma takie mniejsze jakby te dziurki i ona co prawda zjada troszkę produktu, tak jak każda gąbka, ale mam wrażenie, że ona zje go troszeczkę, widzicie, tyle ile jest plamy i po prostu więcej go nie pochłania. Mogę się mylić, zobaczymy po myciu. Po tej stronie od Blend It nałożę troszeczkę korektora jeszcze. Dosłownie taką malutką kropeczkę, żeby dołożyć krycie tam, gdzie trzeba. Widzicie, nałożyłam taką kropeczkę, niby małą, ale to tylko w wewnętrzny kącik i rozprowadziłam ją praktycznie tylko w wewnętrznym kąciku, a tutaj krycie i tak jest mniejsze, także no nie wiem, czy Sleek tutaj nie pokona Blend It. Dobra, przechodzimy do Hudy. Tak się prezentuje strona, w którą wklepałam gąbeczką marki Blend It. Widać, że tutaj jeszcze prześwitują jakieś przebarwienia i niedoskonałości, a także podkład zebrał mi się w tej zmarszczce. Ta zmarszczka jednak z tej strony jest troszeczkę głębsza, jeszcze postaram się to troszkę rozblendować, ale się zebrał troszkę po tej stronie. Zaś po tej wygląda idealnie. W świetle dziennym wygląda dużo lepiej niż w świetle studyjnym. Wiadomo, światło studyjne wyciągnie każdą niedoskonałość na wierzch. Pory są dużo mniej w ogóle podkreślone, także wyglądają bardzo fajnie, naturalnie. Jestem bardzo zadowolona. Tak wygląda strona Sleeka. Tak wygląda strona Blend It. Dobra, wykończyłam makijaż twarzy i także makijaż oczu i nałożyłam na usta błyszczyk z serii tej Everlasting. Gdzie on jest? Everlasting w takim zapomnianym przeze mnie kolorze numer jeden? To jest taki bardzo Barbie róż i bardzo rzadko zobaczycie mnie w takim odcieniu, ponieważ ja się niedobrze w nim czuję. Mama bije kotlety, także jak słyszycie, to jest właśnie to. Niedobrze się w nim czuję, ale myślę, że do tego makijażu całkiem fajnie będzie wyglądał na zdjęciach, jak nie, to go zmyję. Na pewno nie dam rady zrobić dla Was testu dwunastogodzinnego tego podkładu, dlatego że już mamy godzinę piętnastą.
Co prawda już minęła jakaś dobra godzina, od kiedy nałożyłam ten podkład, zanim wykończyłam makijaż i w ogóle polatałam po tym dworze, żeby znaleźć dla Was dobre światło. Także już z godzinę noszę dla Was tą mieszankę na twarzy i wygląda naprawdę bardzo dobrze. Myślę, że około godziny ósmej, być może uda mi się przyciągnąć do godziny dziewiątej. Przyjdę do Was z aktualizacją taką ostateczną, ale jeszcze myślę, że w międzyczasie wpadnę też do Was z aktualizacją taką po kilku godzinach, także to będzie trochę krótszy test. Kiedy będę go testowała na większą ilość godzin, dam Wam znać w poście na Instagramie, także zachęcam do obserwowania. W ogóle mam wrażenie, że teraz to wyglądam jak Barbie, tylko bym musiała sobie założyć jakiś różowy topik albo coś różowego i w ogóle wyglądam jak Barbie. No ale co, dzisiaj takie było założenie. Widzimy się za parę godzin, to znaczy dla Was za chwilę. Hej, przychodzę do Was z aktualizacją po jakichś pięciu godzinach, od kiedy mam ten makijaż na sobie, jest dziewiętnasta zero cztery aktualnie. I tak, podkład wygląda dobrze, jest wyświecony, nie wiem, czy to zauważycie, ale jest wyświecony, wygląda tak naturalnie, w ogóle w świetle takim normalnym, nie studyjnym, tym, z tymi wielkimi lampami, gdzie naprawdę jest widać absolutnie każdy por i każdy delikatny błyszczek, to tutaj widać to dosyć mocno, że ta skóra jest wyświecona. Podkład, tak jak wspomniałam wcześniej, zebrał się w tej jednej mojej zmarszczce. Tu już się w ogóle wypłakałam. Szok. Ale generalnie wygląda całkiem fajnie, nie ma żadnych dziur, ma tutaj jedną, bo sama zresztą ją zrobiłam. Tak, ale to ja nie winię tego podkładu, tylko moje paluchy. Ale podkład po już tych kilku godzinach wygląda ok. Teraz go przypudruję przy Was. I po lekkim przypudrowaniu, delikatnym, po prostu wtłaczającym ruchem wprowadziłam puder w ten podkład i on jest nienaruszony, wygląda naprawdę tak, jakbym go dopiero co nałożyła. Myślałam, że po stronie Blended wygląda bardziej naturalnie, jednak wydaje mi się, że obie strony wyglądają naturalnie, tylko bo to jest troszeczkę większe krycie jednak, także jak na razie gąbeczka ze Sleeka wygrywa, jeżeli chodzi o krycie. Odczucia tego podkładu po obu stronach są ok, jak widzicie już wytarłam i w ogóle wyjadłam swój błyszczyk i nie nakładam go z powrotem, bo się niedobrze czuję w tym kolorze, ale generalnie i wszystko mi się porozwalało, ale podkład wygląda całkiem ok. Tak samo dobrze jest utrzymane całe konturowanie, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Nie mam do czego się doczepić. Bo mamy test po pięciu godzinach. Tak, po pięciu godzinach, bo tak od czternastej skończyłam nakładać wszystkie produkty do twarzy. Jest bardzo fajny, bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba jego wygląd. Już po kilku godzinach nadal się czuję tak, jakby to była moja druga skóra. Dużo bardziej mi przeszkadzają oczy, ponieważ no jednak jest dzisiaj dzień, ja tam nie wychodzę na żadną imprezę, nie robię nic ciekawego, a te oczy są naprawdę bardzo mocne. I dużo bardziej mi przeszkadzają niż cały ten podkład, który miał być długotrwały, a zwykle długo, długotrwałe podkłady są takie ciężkie w użyciu, a teraz ten Bardzo fajnie mi się go nosi. Jak na razie jest bardzo fajny, bardzo ładnie, naturalnie wygląda przy, po przypudrowaniu. W dniu, w którym nagrywałam ten film, niestety już nie miałam absolutnie ani troszeczkę siły, aby siedzieć w tym makijażu więcej niż pięć godzin. A więc tylko Wam powiem, że ogólnie na następny dzień też go użyłam i utrzymał się świetnie, rewelacyjnie przez praktycznie cały dzień. A więc w tym podkładzie widzę bardzo duży potencjał, ale oczekujcie mojego postu na Insta, wtedy Wam dam znać na przykład po takim teście dwunastogodzinnym. Strasznie Wam dziękuję, że ze mną byliście i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym filmie.